Cześć. Przepraszam Was, że nie było w zeszłym tygodniu podsumowania tygodnia, ale był kongres Razem, byłem w Warszawie, robiłem dużo rzeczy związanych z organizacją choćby naszego eventu, a także z samym kongresem, byłem w jego prezydium. Na kongresie uchwaliliśmy nową deklarację programową, niedługo ją zobaczycie w całości, obiecuję, a także e, dodaliśmy do statutu taki jeden mały zapis, o którym było ostatnio głośno w mediach, ale nie będę się rozwodził na temat posłanki z Kutna. Słuchajcie, jak chcecie wewnętrzne informacje z Razem, to poczekajcie, aż zakończę swoją kar- polityczną karierę, wtedy pewnie napiszę książkę w stylu Sekrety Zandberga i Matysiak czy coś, albo nawet kilka książek, które potem wyda to wydawnictwo od Debila i Alfonsa pewnie. Słuchajcie, to jest plan, to jest plan na życie, ale tak serio. To w tym tygodniu też się trochę, albo właściwie w tych dwóch tygodniach też się trochę dobrego zdarzyło w politycznym świecie. Mianowicie wracamy do ochotniczych hufców pracy. Ten temat trochę stał się moim konikiem, bo jakby no to jest niedaleko i też <laughs> jest trochę osobiste z powodów, które zaraz poznacie. Słuchajcie, teraz właśnie w tym tygodniu zwolniona została, znaczy odwołana, bo to jest stanowisko mianowania, odwołana została komendantka wojewódzka w zachodniopomorskim O H P Małgorzata Śmigielska-Matulaniec. I teraz jak zgooglujecie jej nazwisko, pewnie zauważycie, że mamy coś wspólnego z Gośką, mianowicie byliśmy <laughs> razem na liście do Sejmu, e, dlatego to jest dla mnie osobiste. Wiecie, e, kiedy ktoś, kogo się zna i ktoś, z kim się pracowało politycznie, odwala takie rzeczy, no to to jest jednak trochę bardziej dotykające niż wtedy, kiedy to robi jakaś losowa osoba, której się nie zna. No po prostu tutaj to jest osoba, którą znam, z którą rozmawiałem, e, która widziałem, jak potępiała te praktyki platformerskie czy pisowskie, tego takiego całego koryciarstwa i tak dalej. No i potem robi coś takiego. Nie chciałem w poprzednich odcinkach czy w materiale na YouTubie Razem tego robić jako osobistą krucjatę przeciwko Gośce. Bo to nie byłoby też fair wobec związkowców w innych województwach, którzy też są krzywdzeni, i nie byłoby też fair wobec Gośki, która miała w ostatnim czasie trudny czas, łącznie z tragedią rodzinną. I mając to na względzie, tak troszkę nie, nie biłem bezpośrednio. Um, mimo że uważam, że to, co robiła, i zaznaczę to, to jasno, mimo że uważam, że to, co robiła, um, sprawia, że to było bardziej z mojej strony, to była bardziej z mojej strony jakaś podstawowa przyzwoitość niż obowiązek. Um, bo naprawdę jakby to, co słyszałem, to, co, to, to, co wiedziałem od ludzi, którzy byli w O H P, um, pokazuje, że po prostu jest to osoba, która nie by, powinna była być na tym stanowisku komendanta i jest mi wstyd, że jakby byłem częścią tej samej listy, że byłem <laughs> częścią też jakby listy, która wprowadziła Darka Wieczorka do Sejmu po raz kolejny, która de facto zrobiła z niego ministra nauki. I tak po prostu po ludzku jest mi wstyd. I wiecie, teraz według portalu w Szczecinie kropka p l na e, żądanie Agnieszki Dziemianowicz-Bąk Małgorzata Śmigielska-Matulaniec została odwołana. W dodatku związkowczyni zwolniona przez Śmigielską-Matulaniec właśnie bodajże dzisiaj wróciła do pracy.
Więc całkiem nieźle, jak na po prostu trochę presji internetowej i jeden artykuł w Gazecie, Gazecie Wyborczej Koszalin. Ale słuchajcie, to nie koniec, bo przed nami jeszcze kilka województw, w których to się działo, w których też muszą zostać wyciągnięte konsekwencje za, za takie nieprawidłowości. Nie może być tak, że mamy jedną osobę, z której się robi e, kozła ofiarnego i potem się mówi, a wszystko w porządku w tych ohapach, bo ewidentnie nie jest. E, Dalej lubuskie, tam się coś takiego wydarzyło, co prawda skończyło się przynajmniej e, porozumieniem stron, więc tyle dobrego, ale też pomorskie czy śląskie, to są województwa, w których to też się działo i kto wie, może w większej liczbie w różnych, na różnych poziomach też były jakieś nieprawidłowości, więc to trzeba zbadać i trzeba odpowiedzialnych także odwołać i rozliczyć. Dziękuję każdemu, kto pytał o to działaczy Nowej Lewicy, bo ta presja miała sens po prostu. A teraz o tym, co się działo, kiedy byłem w Warszawie, czyli siódmego listopada razem. No, kiedy przyszedłem pod Cytadelę, bardzo dobrze się bawiłem, bo fajnie chór śpiewał Warszawiankę i Gdy naród do boju. Mieliśmy, miałem w ogóle czytać też fragment yy, wspomnień któregoś z socjalistów, ale potem to się wszystko przemieszało. No ale ogólnie jedna rzecz, której nie czułem, to jest to, że jestem na faszystowskim wiecu. Ale jak wróciłem do domu, okazało się, że byłem na faszystowskim wiecu. Przynajmniej według niektórych, potem jeszcze do tego dołożyła choćby Marta Nowak w podcaście Co to będzie, z Miłoszem Bujaczem Wiatrowskim, którego bardzo pozdrawiam i bardzo szanuję, ale po prostu what? Ja wiem, że to jest taka estetyka, która może się ludziom kojarzyć. Zarazem jednak jakby jak słyszę argument, że flaga i pochodnia to jest wystarczająca rzecz, żeby zrobić z kogoś faszystę, no to błagam. Jakby to jest takie oddawanie terenu totalne skrajnej prawicy, która sobie tą flagę przywłaszczyła. A my to zrobiliśmy, żeby przypomnieć, że to polscy socjaliści walczyli najmocniej o niepodległość. To polscy socjaliści utworzyli pierwszy rząd niepodległej Polski. I to polscy socjaliści nieśli flagę walki o ojczyznę w momencie, kiedy pojawiło się powiedzenie, jak świat światem, endecja zawsze z caratem. I w sumie widać to dzisiaj też, kiedy Grzegorz Braun sobie lata z polską flagą i racą w momencie, kiedy jest jednym z największych miłośników putinowskiej knagi na świecie. No tak to już jest. Co nie? I jakby rozumiem, że ta estetyka może nie przemawiać do wszystkich, ale te oskarżenia i to, jakie epitety pojawiły się pod naszym adresem, uważam za, za dużo po prostu. Dla mnie to też było osobiście ważne, bo może widzieliście na moich socialkach, dzień wcześniej pojechałem do Mińska Mazowieckiego na grób mojego pradziadka stryjecznego, czyli brata mojego pradziadka, Janusza Łaszczyca-Olszamowskiego. Janusz Olszamowski był adiutantem Piłsudskiego, zginął pod Żytomierzem podczas wojny polsko-bolszewickiej, ale też był osobą, która eskortowała, ale też był osobą, która eskortowała Ignacego Daszyńskiego do Lublina na stworzenie tymczasowego rządu ludowego Republiki Polskiej. Więc to jest taka mała cegiełka, którą zostawiła moja rodzina w tym wielkim projekcie nazwanym Niepodległością. I cegiełka, z której jestem bardzo dumny. Tak jak jestem dumny z pokoleń mojej rodziny wcześniej, która była wywłaszczana praktycznie po każdym powstaniu za antyrosyjskie działania.
I wiecie, no po prostu jak słyszę, że uczczenie pamięci socjalistów na Cytadeli, gdzie ginęli za wolną Polskę, jest słabe, bo nie lewicowe, bo sraken pierdaken za przeproszeniem. No to mi się nawet nie chce z tym kłócić za bardzo, bo to są po prostu jakieś takie wyobrażenia tego, jak powinna funkcjonować w ogóle tożsamość polska. I takie wyobrażenie, że jak już bierzesz flagę do ręki, to jesteś automatycznie narodowcem, faszystą i w ogóle masz czelność <laughs> i w ogóle masz czelność próbować wejść w te patriotyczne barwy, to od razu przechodzisz do tego ich mainstreamu. To nie jest prawda. Słuchajcie, oni przez chwilę się cieszyli, a potem się, się skapnęli, że a chwila, to, to, to znaczy, że oni nam mogą ukraść ten patriotyczne barwy, według nich ukraść. Nie możemy ukraść im czegoś, co nigdy do nich nie należało, ale no, no, mogą nam zabrać te barwy, to chyba niedobrze. I zaczęli e, mieć incydenty przeróżne. A ja wam tylko powiem, że ta flaga jest bardzo ważna dla wielu ludzi i odebranie tej flagi też jest bardzo ważne dla nas. Bo słuchajcie, patriotyzm nie polega na tym, jak to byście sobie chcieli wyobrazić narodowcy, że wyklucza się ludzi z naszej społeczności. Nie, moim zdaniem patriotyzm polega na tym, że pielęgnuje się tą społeczność w całej jej, jej różnorodności. Więc jeżeli ktoś jest gejem, lesbijką, osobą trans, jeżeli ktoś nie jest biały, jeżeli ktoś dołączył do tej społeczności później, to też są wartościowymi jej członkami. Wiecie, ja mam jednego znajomego, który jest lekarzem, pochodzi z Kamerunu, niedawno otrzymał polskie obywatelstwo. I tak sobie myślę, że on jest większym patriotą niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych chłopaczków, co latają sobie obok Forcynowy z racami i krzyczą Wielka Polska Narodowa. Wiecie czemu? Bo jest lekarzem. Mógł pojechać sobie gdziekolwiek na świecie. Zna francuski, zna angielski, naprawdę. Jakaś Szwajcaria, Francja, Anglia, U S A. Myślę, że wszędzie by dostał wizę i wszędzie by sobie poradził. Ale został w Polsce. Też dlatego, że ma wdzięczność do tego, że w Polsce nauczył się tego fachu. I pomimo tego, że w polskiej ochronie zdrowia nie zawsze jest łatwo, to dalej tutaj siedzi. Ratuje ludzi. A wy co ratujecie? Narodowcy sprzymierzający się z włoskimi faszystami. Pamięć o Romanie Dmowskim? Nie rozśmieszajcie mnie. Więc tak, uważam, że patriotyzm to więcej niż machanie flagą, ale uważam, że ta flaga jest ważna, żeby przemówić do ludzi i pokazać, jaki patriotyzm my sobie wyobrażamy. I nie czyni to z nas faszystów, nie czyni to z nas konserwatystów ani nacjonalistów. To czyni z nas ludzi, którzy chcieli uczcić prawdziwych ojców polskiej niepodległości.
Niestety wygląda na to, że zamiast Rzeczpospolitej Polskiej mamy teraz Rzeczpospolitą Zbiórkową. Słuchajcie, szpital w Zdrojach w Szczecinie ma niedziałający tomograf śródoperacyjny, zepsuł się. To jest taki tomograf, którego używa się po prostu podczas operacji, bardzo potrzebny przy niektórych ciężkich schorzeniach, zazwyczaj dzieci. I właśnie rodzice tych dzieci, które czekają na operację, zrobili zrzutkę na trzy i pół miliona złotych. Bo dyrektor z P O nie mógł załatwić tego tomografu, N F Z nie mógł załatwić tego tomografu, Ministerstwo Zdrowia nie mogło załatwić tego tomografu, ani Olgierd Geblewicz, pan pirat drogowy, marszałek województwa zachodniopomorskiego, który, do którego należy ten szpital, w sensie do województwa, też nie mógł załatwić tego tomografu. Więc zamiast tego ludzie poszli na, na siepomagacz, tam zrzutkę i powiedzieli: pomóżcie nam, bo czekamy na operację dzieci. I to jest załamujące, to jest chore, to się nie powinno zdarzyć w tym państwie w dwudziestym pierwszym wieku. I w sumie nawet nie wiem, czy mogę więcej skomentować niż to, bo po prostu jest to okropne. Tak jak okropne są te wszystkie doniesienia o tym, jak to przez to, że brakuje na nadwykonania, ludzie są odsyłani z kwitkiem z szpitali, muszą czekać na operację. Według naczel- prezesa naczelnej, według prezesa Naczelnej Rady Lekarskiej nawet doszło do takich przypadków z pacjentami onkologicznymi. Ja dużo zawdzięczam polskiej ochronie zdrowia akurat. Zawdzięczam im tą rękę. Widać, widzicie nawet bliznę. Trochę czekałem na operację, dziesięć dni po złamaniu. To jest taki maks, który można czekać. Ale czekałem cierpliwie, bo wiedziałem, że przede mną pewnie są osoby, które potrzebują tego bardziej. I dobrze, że złamałem ją w maju, a nie w listopadzie albo grudniu, bo możliwe, że wtedy musiałbym czekać dłużej i nie miałbym tak funkcjonującej ręki jak dzisiaj. Bardzo dziękuję lekarzom z Wojskowego Szpitala w Szczecinie za świetną operację i za to, że mam teraz rękę, którą mogę robić wszystko, co, co robiłem przed moim wypadkiem. Ale nie wszyscy mogą mieć takie szczęście, nie wszyscy będą mieli takie szczęście, jeżeli ta, jeżeli ta władza dalej będzie odwalała z ochroną zdrowia to, co odwala do tej pory. I jakby... I ja rozumiem te wszystkie argumenty o cieknącym wiadrze, ale ludzie to nie są cyferki w Excelu. Ludzie to nie są cyferki w Excelu, które poczekają, aż wymyślicie piękny system nowego wiadra. To wiadro trzeba najpierw zakleić taśmą, a potem myśleć, jak je porządnie naprawić. Tego nie zrobili, bo woleli sobie gadać o zmniejszeniu składki zdrowotnej i Domański wolał obiecywać, że na pewno nic takiego się nie stanie, kiedy ostrzegaliśmy przed tym w zeszłym roku. No i co stało się? I to, kiedy rozmawiamy o tym, to są dosłownie ludzkie krzywdy, to są, to jest ludzkie cierpienie, którego, które było do uniknięcia, gdyby ktoś zadbał o podstawowe funkcjonowanie ochrony zdrowia, które jest prawem konstytucyjnym każdego Polaka.
Więc do kolegów z Platformy mam tylko dwa słowa. Ogarnijcie się. Tym dosyć pesymistycznym akcentem kończymy dzisiejsze podsumowanie tygodnia. Za tydzień będzie kolejny, już na pewno za tydzień. I będziemy rozmawiać dalej o tym, co się dzieje w polityce. Ja tymczasem zapraszam na moje socialki. Pewnie w weekend zrobię streama, to sobie pogadamy więcej o tym, co się działo i o tym, jak możemy trochę napra- i o tym, jak możemy naprawić ten nasz kraj, żeby to była znowu Rzeczpospolita Polska, a nie Rzeczpospolita Zrzutkowa. Cześć.